Jeśli chodzi o głośniki komputerowe, to są ich zwolennicy, jak i przeciwnicy. Ja zdecydowanie należę do tej pierwszej grupy i gdy tylko mogę, to używam przy komputerze głośników. Jeśli chcecie wprowadzić do swojego życia jakiś powiew świeżości i również wrzucić na swoje stanowisko jakieś głośniki, to mam dla Was pewną tanią propozycję. Genesis Helium 300 BT ARGB. Heliumy 300 przychodzą do nas w dużym kartonowym pakowaniu zadrukowanym przydatnymi informacjami. Możemy się z niego dowiedzieć, że moc całego zestawu wynosi 24 W w RMS-ie, pasmo przenoszenia to od 100 Hz do 20 kHz, jakie złącza mają nasze głośniki oraz jakie długości przewodów znajdziemy w zestawie. W środku opakowania znajdziemy dużą, solidną, można powiedzieć skrzynkę. Całość wykonana jest naprawdę fajnie i tworzy uczucie, jakbyśmy rozpakowywali kilka razy droższy sprzęt. Dalej znajdziemy dwie satelitki zabezpieczone folią oraz kilka przewodów. Z racji, że głośniki korzystają z ARGB, to dostaliśmy tutaj przewód do synchronizacji podświetlenia z naszym komputerem. Moim zdaniem jest to średnio użyteczna opcja, ale dobrze, że jest. Oczywiście w komplecie nie zabrakło kabla AUX, za to duży plus, że nie jest on na stałe wmontowany do głośnika, tak jak to na przykład w Z333 od Logitecha. Kabel taki zawsze można wymienić, a w przypadku Logitechów, gdyby coś tam się stało, to musimy mocno ingerować w sam głośnik. Poza możliwością podłączenia głośników przez jacka mamy oczywiście dostęp do Bluetootha w wersji 5.0. Testy dźwięku znajdą się w tym materiale nieco później, natomiast już teraz mogę powiedzieć, że jest to przegenialna funkcja, której używałem przez 90% czasu korzystania z Heliumów. Moduł Bluetooth w tych głośnikach ma niestety dwie wady lub cechy, zależy jak to określicie. Pierwsza wada, jeśli w ścieżce dźwiękowej mamy dłuższą przerwę, w czasie której nic nie słychać, to głośniki wchodzą w taki jakby tryb uśpienia. Wtedy dźwięk z powrotem załączy się z pewnym opóźnieniem. 2. Z głośników korzystałem czasem po 6 godzin dziennie tylko na trybie Bluetooth i w tym czasie potrafiły się w pewnym momencie wyłączyć na chwilę, po czym po sekundzie włączyć ponownie. Taka sytuacja miała miejsce może 3 razy w przeciągu kilku miesięcy, ale zwyczajnie muszę o tym wspomnieć. Oczywiście przy korzystaniu z głośników za pomocą jacka te problemy nas nie dotyczą. Głośniki w budowie są dosyć proste, całość to sześcienna bryła wykonana z MDF-u oklejonego karbonem. Fakt, że satelitki wykonane są z drewna, wpływa oczywiście pozytywnie na brzmienie. W lewej satelitce znajdziemy cały wzmacniacz z odbiornikiem. Znajdziemy tu dwa pokrętła od basu i głośności, trzy przyciski oraz oczywiście włącznik. Drugą satelitkę łączymy z bazą za pomocą 135 cm przewodu zakończonego konektorem podobnym do znanego już PS2. Moim zdaniem 135 cm to trochę zbyt mało. Przejdźmy może do brzmienia.
Genesisy Helium 300 Bluetooth są zdecydowanie dedykowane dla osób, które szukają budżetowego zestawu głośników, który zaoferuje całkiem fajną jak za tą cenę jakość dźwięku. Jeśli miałbym to porównać do głośników przenośnych, to jest to poziom wyżej od JBL Charge 4. Ja jak najbardziej Heliumy polecam i zostają ze mną na dłużej. Wpadajcie do opisu, tam znajdziecie link do zakupu oraz link do serwera Discord. Ja się z wami żegnam i do następnego. Cześć!